Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning, kłaniam się bardzo serdecznie. Dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy na temat bardzo ważny, bo chodzi o kwestię bezpieczeństwa. To właśnie o bezpieczeństwo chodziło w kontekście karawaningowego boomu, który obserwujemy od około 2 lat na polskim rynku. Często o tym pisaliśmy, często pisaliśmy o odczuciach związanych z tym boomem, ale statystyki jasno i twardo pokazują, że nie jest to tylko dziennikarskie, nie są to tylko dziennikarskie ploteczki, ale to są fakty. Kamperów i przyczep kempingowych sprzedało się w ostatnim czasie w naszym kraju naprawdę dużo. Wszystko z powodu oczywiście pandemii koronawirusa i poszukiwania bezpiecznego środka transportu, bezpiecznego środka przemieszczania się, dodatkowych, bezpiecznych właśnie możliwości wypoczynku, czy to krótkiego, czy to długoterminowego. I właśnie kempingi, przyczepy kempingowe i kampery to swoiste domy na kołach, ale jednocześnie są to takie bezpieczne oazy, podczas korzystania których nie mamy kontaktu z innymi uczestnikami, oczywiście jeżeli mamy na to ochotę. A co w przypadku firm, które zajmują się wynajmem kamperów czy przyczep kempingowych? Co w przypadku pomieszczeń wspólnych, które przecież trzeba w jakiś sposób zdezynfekować? No i właśnie tutaj pojawia się kwestia ozonu. Ozonowanie stało się w ostatnim czasie bardzo popularne, zyskało na popularności. Oczywiście było doskonale wcześniej znane, natomiast teraz w obecnych czasach stało się szalenie ważne nie tylko w kontekście właśnie pojazdów turystycznych, ale w ogóle, jeżeli chodzi o samochody, przestrzenie wspólne, biura itd., itd. I prawdopodobnie jeszcze przez długi czas właśnie temat dezynfekcji, zabijania wszelkich wirusów, bakterii z nami jeszcze pozostanie, bo nawet jeżeli oczywiście pandemia przeminie, to i tak nasze przyzwyczajenia na długo jeszcze w nas pozostaną, jeżeli nie na stałe. I dzisiaj, w dzisiejszym materiale chciałbym zaprezentować Wam urządzenie, które jest wyprodukowane przez firmę TEXA. To włoski producent, którego możecie po prostu nie znać. Do tej pory był nieobecny, jeżeli chodzi o rynek karawaningowy, natomiast jest to bardzo mocny gracz, jeżeli chodzi o przemysł motoryzacyjny. To tam tworzy przeróżne urządzenia, które są na co dzień użytkowane przez chociażby mechaników w warsztatach samochodowych. Natomiast to urządzenie może być śmiało wykorzystane właśnie między innymi w karawaningu. Jest przeznaczone dla tych przedsiębiorców, którzy trudnią się wynajmem kamperów i przyczep kempingowych i chcą swoim klientom zapewnić 100% bezpieczeństwa. To jest oczywiście ozonator TEXA AIR2SAN, tak nazywa się to urządzenie, natomiast na tle konkurencji wyróżnia się paroma bardzo istotnymi szczegółami, które plasują ten produkt zdecydowanie wyżej, jeżeli chodzi właśnie o szeroką branżę ozonatorów. Dlaczego wybrać właśnie warto to urządzenie, a nie inne?
Zapraszam do materiału. Żeby zrozumieć tak naprawdę, czym nowy ozonator od Texy jest, musimy dokładnie sprawdzić trzy różne fazy, przez które to urządzenie przepuszcza powietrze właśnie znajdujące się w kamperze czy przyczepie kempingowej. I będę się tutaj posiłkował instrukcją oczywiście zawartą w języku polskim, bo TEXA Polska, polski oddział włoskiego producenta posiada bardzo mocne wsparcie, jeżeli chodzi o zakres merytoryczny, dokładne wytłumaczenie, na czym polega praca urządzenia i jakie są jego zalety. Uważam to za duży plus w kontekście właśnie zakupu tego typu urządzenia, bądź też każdego innego, jeżeli chodzi właśnie o wsparcie. I tak, tutaj na oficjalnej stronie internetowej producenta możemy przeczytać, że TEXA AIR2SAN zakłada trzy fazy obsługi. W pierwszej fazie, wykorzystując zjawisko wyładowania elektrostatycznego, przekształca znajdujące się w kabinie kampera czy przyczepy kempingowej cząsteczki tlenu właśnie na ozon, czyli z O2 na O3. I w ten sposób oczywiście całość jakby zaczyna się dezynfekować. Co ciekawe, dzięki wbudowanym czujnikom, dzięki wbudowanemu procesorowi tutaj zawartemu w tym urządzeniu, cały proces przebiega automatycznie, bezobsługowo. Nie potrzeba tu żadnej wiedzy z naszej strony. System sam dobierze odpowiednią ilość ozonu, dokładnie zbada, jakie jest zagęszczenie cząsteczek tlenu w danym pomieszczeniu i będzie przeprowadzał proces tak długo, aż cała kabina, całe pomieszczenie kampera czy przyczepy zostanie dokładnie zdezynfekowane. To zupełnie inna rzecz, jeżeli chodzi o właśnie ozonatory, na przykład w kontekście urządzeń, w których ustawiamy odpowiedni czas i tam musimy wyliczyć, jaką mamy dużą przestrzeń, ile czasu potrzebujemy i tak dalej, i tak dalej. Nie, tu jest zupełnie inaczej. Tu wszystko za nas robi pełna automatyka. Do nas należy tylko postawienie urządzenia, uruchomienie go i tak naprawdę to wszystko. Druga faza to ta dezynfekcja właśnie właściwa. To, co powiedziałem wcześniej, mikroprocesor wytwarza optymalność ilość ozonu, utrzymuje w kabinie jego odpowiednie stężenie, usuwa pleśń, grzyby, wirusy, bakterie zgodnie ze wszystkimi standardami chirurgicznymi. I pozostaje nam oczywiście ta trzecia faza i to jest właśnie rzecz, która szczególnie wyróżnia ten produkt na tle konkurencji, której przecież w ostatnim czasie na pewno na rynku nie brakuje. Chodzi o to, że urządzenie w ostatniej fazie cyklu odwraca proces przekształcania tlenu w ozon. Co to oznacza? Oznacza to, moi drodzy, tyle, że zazwyczaj po ozonowaniu musieliśmy wyłączyć urządzenie, otworzyć najlepiej wszystkie drzwi i okna kampera czy przyczepy kempingowej, odczekać pewien określony czas, żeby całe pomieszczenie dokładnie wywietrzyć i dopiero wtedy możemy wpuścić klienta i wydać mu samochód. Tutaj Rzecz się odbywa zupełnie odwrotnie. To te urządzenie, dokładnie te, przygotowuje nam wnętrze po to, żeby po otworzeniu drzwi i po zakończonym procesie automatycznie klient może wchodzić, może się tam czuć oczywiście bezpiecznie i może od razu skorzystać z danego pojazdu, który właśnie dezynfekowaliśmy. To jest rzecz, która z pewnością wyróżnia właśnie TEXA AIR2SAN na tle konkurencji, ale dość gadania teoretycznego. Idziemy do kampera, włączymy urządzenie, zobaczymy, jak pracuje i jak wygląda jego obsługa. W szybkim tempie przemieściliśmy się do kampera, w którym za chwilę nastąpi właśnie proces ozonowania za pomocą Texy AIR2SAN. Co znajdziemy w zestawie? Oczywiście instrukcję obsługi, dwuletnią gwarancję, książeczkę gwarancyjną i tak dalej. Natomiast rzecz najważniejsza oczywiście w całym zestawie to jest taki mały pilocik, za pomocą którego zdalnie możemy obsługiwać całe urządzenie, nie narażając operatora, w tym wypadku mnie, na groźne działanie ozonu, bo jak wiemy doskonale, podczas procesu ozonowania absolutnie nikogo nie może być w środku kampera czy przyczepy kempingowej. Więc za pomocą takiego pilota robimy to łatwo, szybko i oczywiście bezpiecznie. W zestawie jest dołączony, moi drodzy, kabel zasilający i co ciekawe, ten kabel w standardzie jest zakończony wtyczką 12-woltową, tą okrągłą zapalniczkową, co świetnie wpisuje się, jeżeli chodzi o standardy właśnie kamperów czy przyczep kempingowych i cały proces ozonowania może jak najbardziej zostać przeprowadzony bez użycia zewnętrznego źródła zasilania, czyli podłączamy tym wtyczką do okrągłego złącza zapalniczkowego i po prostu urządzenie działa. Zgodnie z najnowszymi trendami, bo jednak TEXA to jest bardzo nowoczesna firma, mamy tutaj również do dyspozycji aplikację, którą za chwilę Wam pokażę. Jak widzicie, zasilanie jest podłączone. Odpalam teraz aplikację, która jest dostępna zarówno jeżeli chodzi o telefony z Androidem, jak i oczywiście telefony Apple'owskie. Wszystko jest tutaj dostępne. Aplikacja jest oczywiście w pełni darmowa. Wystarczy wyszukać AIR2SAN, dokładnie tak jak brzmi nazwa urządzenia, w moim przypadku w sklepie Play i oczywiście mamy dostępną aplikację. Aplikacja uruchomiona, skonfiguruj swoje urządzenie. Oczywiście, że tak. Przewinąłem cały dokument, przeczytałem, oczywiście kontynuuj. Aktywuj lokalizację podczas korzystania z aplikacji. Oczywiście. I teraz musimy wyszukać ozonator i kod QR. Kod kreskowy. Jest coś takiego jak najbardziej. Łączenie z ozonatorem.
I już, mamy gotowe. Wprowadź dane swojej firmy, aby wygenerować spersonalizowane raporty dezynfekcji. Właśnie, to też jest kolejna rzecz związana z tym urządzeniem. Po każdym ozonowaniu możemy wydrukować, pobrać przede wszystkim w formacie PDF taki raport z ozonowania, a następnie go wydrukować i przedstawić klientowi do wglądu, jak wyglądał cały proces, ile trwał i tak dalej, i tak dalej. Taki raport oczywiście też Wam pokażę. Czy możemy tutaj zapisz i kontynuuj? Nie, musimy wybrać województwo. Niech to będzie województwo pomorskie, w którym aktualnie się znajdujemy. Co tu mamy jeszcze? NIP firmy, a podamy mój, niech będzie. Proszę bardzo. Szukamy dalej, zapisz, kontynuuj. Tak, urządzenie jest teraz skonfigurowane. Rozpocznij korzystanie. Mamy tutaj połączony, tak jak sami widzicie na pulpicie nawigacyjnym, mamy połączony nasz ozonator, mamy jego numer seryjny. Jednocześnie tutaj, jak możecie zobaczyć, z przodu urządzenia świeci się czerwona dioda, która według urządzenia sygnalizuje nam gotowość do pracy. Urządzenie AIR2SAN, numer seryjny, jest gotowy do użycia. Zestaw filtrów na 100%, generator ozonu na 100%, czujnik ozonu również na 99%, więc wszystko jest jak najbardziej prawidłowe. Rozpocznij nowy proces. No i właśnie, tutaj możemy wybrać najbardziej odpowiedni program dla odkażania środowiska. Wybór będzie zależał od czasu trwania i skuteczności obsługi. Możemy wybrać oczywiście tryb automatyczny, możemy zniwelować pleśnie, możemy wybrać specjalny program, który jest podyktowany pod aktualną pandemię i koronawirusa, czyli COVID-19. Możemy też wyeliminować wszelkie brzydkie zapachy. My dla próby dzisiaj zastosujemy tryb automatyczny. Kabina pasażerska czy pomieszczenia? No i tu jest właśnie trudny wybór. Powiedzmy, że wybierzemy my pomieszczenie, bo jednak mamy pomieszczenie, no właśnie, aż do 10 metrów, aż do 20 metrów, aż do 30 metrów, czy bardzo duży, aż do 30 metrów, do 80. A zobaczmy, co jest w kabinie pasażerskiej. Mamy do 2 metrów, do 4, do 8, do 12. Wybierzmy w takim razie wana, bo znajdujemy się w półintegrze 7-metrowej, więc tutaj 12-metrowa przestrzeń będzie jak najbardziej wystarczająca. Wybierzmy więc wana. Obowiązkiem operatora jest zapoznanie się z instrukcją, sprawdzenie szczelności, korzystanie z najnowszej, jak najbardziej wszystko zrozumiałe, akceptuję. Przed rozpoczęciem sprawdź, czy silnik jest włączony, jeżeli możliwe. Tu w tym przypadku silnika uruchamiać nie będziemy, bo zależy nam na dezynfekcji przede wszystkim tej oczywiście części mieszkalnej.
Drzwi i okna są zamknięte. Jak najbardziej sprawdziłem, wszystko jest zamknięte i szczelne. Recyrkulacja powietrza aktywowana. Tak, uruchomiłem tutaj, moi drodzy, klimatyzację, która na pokładzie tego kampera jest zainstalowana. Natomiast wyłączyłem samą klimatyzację, włączyłem tylko obieg powietrza, by cały czas właśnie te powietrze cyrkulowało w tutaj przestrzeni pojazdu. Wentylacja ustawiona na minimalną prędkość, klimatyzacja zgodnie z tym, co mówiłem przed chwilą, jest wyłączona. Brak osób i zwierząt w pojeździe. No właśnie, w tym momencie muszę się eksmitować na zewnątrz i będziemy kontynuowali proces już spoza wnętrza pojazdu. Jestem już na zewnątrz pojazdu, jestem w miejscu oczywiście bezpiecznym, tak jak mówiłem. Urządzenie można uruchomić za pomocą tego prostego przycisku sterowanego przez Bluetooth, ale aplikacja daje o wiele, wiele większe możliwości wyboru, konfiguracji itd., itd. Natomiast sam proces, który rozpoczynam właśnie za chwilę, jest oczywiście, tak jak mówiłem, w pełni automatyczny. Klikam rozpocznij proces i mam sprawdzenie statusu, nie wchodzić do pomieszczenia przez 34 minuty. Tyle będzie trwało ozonowanie wnętrza tego kampera. Oczywiście urządzenie, tak jak mówiłem wcześniej, jest wyposażone we wszelkie czujniki, także od razu wykryło temperaturę, od razu wykryło stopień wilgotności i właśnie analizując te wszystkie parametry z poszczególnych czujników dobierze taki proces odpowiedni, tak by dokładnie zdezynfekować całe wnętrze kampera, następnie oczyścić go z ozonu i oddać nam go w pełni bezpieczny. Zaczynamy. 34 minuty przed nami. 30 parę minut ozonowania za nami, wnętrze jest zdezynfekowane i teraz urządzenie TEXA AIR2SAN weszło w tą trzecią, czyli najważniejszą fazę, przynajmniej w kontekście oczywiście produktów konkurencji. To oznacza, że w tym momencie trwa przekształcanie ozonu w tlen. Dzięki temu procesowi będziemy mogli wejść prosto do naszego kampera bez potrzeby jego wietrzenia. To jest bardzo ważne, ponieważ często po procesie ozonowania, nawet przez godzinę po wietrzeniu jeszcze ten ozon jest wyczuwalny, a jeżeli w takim przypadku niedokładnie wywentylujemy, wywietrzymy nasze pomieszczenie, to oczywiście za chwilę zacznie nas boleć głowa, zaczniemy mieć kaszel, duszności itd., itd., ponieważ ozon, jak doskonale i powszechnie jest to znane, jest szkodliwy dla naszego zdrowia. Także czekamy jeszcze na ten proces ostateczny, na te przekształcenie ozonu. To potrwa parę minut. Oczywiście urządzenie cały czas analizuje zawartość ozonu w porównaniu do tlenu we wnętrzu pojazdu i po zakończeniu tego procesu na ekranie naszego smartfona zostanie wyświetlone powiadomienie, informacja, że ten proces został zakończony i w tym momencie będzie można wejść do środka naszego pojazdu. W chwili aktualnej jeszcze mamy tutaj ważną informację: nie wchodzić do pomieszczenia. Pokazała nam się też po procesie Dezynfekcji nowa opcja pod tytułem Generuj raport. Klikamy Generuj raport, wygenerować raport bez wykonanej ponownej konwersji. Rekonwersja do tlenu jeszcze nie została zakończona, stężenie ozonu jest nadal wysokie, aby wprowadzić bezpiecznie do środowiska. Czy chcesz kontynuować? I tu oczywiście już na tym etapie ten raport możemy wygenerować, jak wygląda cały proces dezynfekcji, ale my tutaj zadbamy, żeby ten cały proces został zakończony od A do Z, żebyśmy wykorzystali na maksa możliwości nowego urządzenia Texy, więc poczekamy na zakończenie tego ostatniego procesu i wtedy wygenerujemy raport. Pokażę Wam, jak taki przykładowo właśnie raport wygląda. I zgodnie z planem kilka minut później ozonator kompletnie zakończył proces dezynfekcji wnętrza naszego kampera. Specjalny komunikat pojawił się na ekranie smartfona. Czytamy, że zaleca się przewietrzenie ozowanego pomieszczenia przed jego użytkowaniem, czyli nawet delikatnie, żeby otworzyć drzwi i okna. Odkażacz będzie utrzymywał włączone wentylatory w celu poprawy warunków bezpieczeństwa środowiska. Jednak można uruchomić nową czynność oczywiście odkażania i od razu mamy możliwość wygenerowania raportu. Numer rejestracyjny samochodu, wpiszmy tu jakiś przykładowy, nie wiem, taki, marka Carthago w naszym przypadku, model, ach nie, że sprawdzę, Seatourer oczywiście, nazwa klienta Bartłomiej Ryś. Kontynuuj. I proszę bardzo, mamy już dostępny cały raport z operacji dezynfekcji, kiedy została przeprowadzona, na jakim samochodzie, kto był klientem, całkowity czas trwania. Wszystko mamy oczywiście, moi drodzy, dostępne, kiedy się zaczęło i tak dalej, kiedy się zakończyło. Możemy teraz ten raport oczywiście wydrukować, udostępnić w formie, tak jak widzicie, takiego prostego pliku PDF i tak ładnie zakończyć współpracę z klientem, oddać mu pojazd do użytkowania. Wchodzimy do środka, zobaczymy, czy jest jakakolwiek różnica w wyczuwalnym chociażby zapachu. Jak sami możecie usłyszeć, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, wentylatory jeszcze tutaj Texy AIR2SAN bardzo mocno pracują. Urządzenie prawdopodobnie się chłodzi, nie mam pojęcia zielonego, natomiast prawdopodobnie chłodzi, wyrzuca te resztki, które zostały w środku. Co z wnętrzem pojazdu? Zdecydowanie czuć odświeżenie, zdecydowanie czuć, że tutaj się coś zadziało z powietrzem i z drobinkami powietrza unoszącymi się tutaj wokół nas. Zdecydowanie też nie było czuć tego charakterystycznego ozonu, który zapewne zapach znacie, jeżeli kiedykolwiek serwisowaliście chociażby klimatyzację w waszych samochodach. Tu, moi drodzy, tego nie było i rzeczywiście ten trzeci proces, trzeci etap, czyli zamiana ozonu w tlen, zdecydowanie działa.
I oczywiście przyspiesza to cały proces obsługi, kiedy mamy kilka kamperów, kilkanaście samochodów, kamperów, przyczep kempingowych, to zdecydowanie z tym urządzeniem cały proces ozonowania odbywa się oczywiście o wiele, wiele szybciej. Cena takiego urządzenia opiewa w okolicy 2600 zł, w zależności od miejsca, w którym kupujecie, i oczywiście jest to pełnowymiarowy sprzęt z XXI wieku, za pomocą którego możemy zrobić ozonowanie w sposób, przeprowadzić proces ozonowania w sposób bezpieczny, zarówno pomieszczeń, samochodów, wnętrza pojazdów turystycznych i tak dalej, i tak dalej. Możliwości dezynfekcji są naprawdę, naprawdę dużo i to wszystko jest zaklęte w jednym takim małym urządzeniu. Jeżeli materiał Wam się podobał, łapa w górę, link do urządzenia znajdziecie poniżej materiału w opisie oczywiście od tego filmu. Łapka w górę, sekcja komentarzy należy do Was i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Polskiego Caravaningu. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.